Mamy bardzo, bardzo poważne spotkanie, proszę Państwa. Spotkanie aktualnych mistrzów z rekordem trzy do jednego z pretendentami, pre, ale niestety nieudany, niestety dla nich oczywiście. Szybko rozegrali, teraz trójkowo ma pustą pozycję z numerem siedemnaście. Tak jest, Wojciech Jakub pusty, ależ dogranie do środka niestety nikogo tam w środku nie było. Próba szybkiego ataku też przerwana, kamera nie nadąża, ja ledwo nadążam z mówieniem, a tu punkty z drugiej strony wpadły. Co ja mówię, pięć dwa jest, jaki brak wykończenia, wygrywają. Tak jest, Mikołajko przy piłce do, do, do Sierki, Sierka kończy. To zespół, który jeszcze meczu w, w lidze WRONBA nie przegrał, bo z tego co widziałem, to są nowym nabytkiem ligi. Dobrze, teraz Sierka, jedna za drugą, jedna za drugą. Będzie z faulem, punkty zaliczone moim zdaniem. Tak jest, punkty zaliczone i nie będzie trójeczki, ale jeszcze Karczewski tutaj i jeszcze raz, będzie miał drugą szansę, teraz wpada. Tak jest. trzynaście Zbigniew Jurst. No, musi się, musi się wstrzelić Michał Mikołajko, jeżeli chce swoją drużynę y, pociągnąć. Jest liderem punktowym absolutnym, więc o, statystyki rodem z, z zawodowej ligi. trzydzieści, trzydzieści jeden zbiórek, trzydzieści trzy zbiórki ma FireCuda średnio. Dobra, wracamy do gry, wracamy do gry. Statystyk już zamilkuje, zamilknie. Drugie jest trzecie i jest rzut. Taka koszykówka ma e, stronniczy, proszę Państwa. Ja tylko komentuję to, co widzę. E, jedno podanie, rzut. I jest Wojciech Wyrzykowski, melduje się z numerem trzy. Mikołajko za trzy i mamy to. Już dużo ruchu bez piłki znowu wśród FireCuda. Podoba mi się, jak oni grają, naprawdę. I piękny rzut o tablicę. E, to jest to jednak Maciej Mikołajczak, przepraszam, bo ja tutaj mam Mi- Michał Mikołajczak, to mogłem się pomylić gdzieś w swoich notatkach. Najmocniej przepraszam Macieja Mikołajczaka. I tutaj kolejna pusta zasłona, następna wychodzi tam z rogu, kolejny Jurczak teraz dostał trójeczkę i ma trójeczkę. Nie wiem, czy przekroczył linię, czy nie. Mikołajko indywidualnie. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że samolubnie, ale ja tu nie jestem od oceniania, ja tu jestem od komentowania. Jurczak na razie, na razie z pierwszą przewagą taką wyraźniejszą niż jedno posiadanie. Zobaczymy, jak to się dalej będzie układać. Szybka trójka teraz, aj. Szybka trójka teraz Konrad i na wewnątrz.
Ależ tutaj yy, atakują we trzech, zaatakowali tablicę po rzucie. Yy, gracze FireCuda. Trójeczka poszła i półeczka nietrafiona, ale teraz szybkie podanie, wyprowadzenie teraz i Tomasz Zemlak podawał na tych tablicach. Naprawdę to się dobrze ogląda. Teraz seria niecelnych rzutów jest w końcu z numerem. To niski wynik, ale zdaje się, że trafiła kosa na kamień. Dobrze zablokowany teraz. Aj, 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 Wojciech Kurek teraz pięknie w obronie się zachował. Zobaczymy właśnie teraz. Wy, wyciągnęli Kurka spod kosza. I tak, i tak. Będziemy startować. Jeszcze zegary mogłyby pójść też. Bo na razie mamy zero. O, jest zegar. Wszystko jest. Jest porządek. Bo na razie mamy zero. O, jest zegar. Wszystko jest. Jest porządek. Zmiana koszy nastąpiła. Piłka do Sierki. I dwadzieścia sześć dwadzieścia trzy. Dynamicznie teraz do środka. Oj, teraz dobrze, teraz do... Oj, teraz dobrze, teraz do... Do Jakubiaka podawał Mikołajczak. Mikołajczak Michał podawał. Jest czternastką Michał Mikołajczak. Już wszystko, wszystko stało się dla mnie jasne. Do Sierki, Sierka. Bezlitosny jest Sierka. Jego tablicę z odchylenia, z takiego do boku. Naprawdę to nie są łatwe rzuty, to wygląda tak łatwo, a Sierka jest bezlitosny w tej chwili. trzydzieści jeden dwadzieścia pięć. Mikołajczak Michał. Brawo. Muszę przeprosić tutaj Macieja Michała, znaczy przeprosić chyba Michała, bo mówiłem o Macieju, o, o jego statystykach, a to nieprawda była po prostu. Teraz szybki atak. To podanie niestety popełnił nie, nie, niefortunne. Szybki rzut od razu z Zemlaka. Teraz oj, zamknęli go tutaj. W, w, dobra, wysoka obrona i teraz szybka piłka. Czy to się skończy punktami? Tak jest. Tak jest. Michał mi to do zrobienia. Zobaczymy, czy im się to uda. Dobra, teraz akcja Mikołajczaka. Dobrze, teraz na tablicach. Nie. Pierwszy nietrafiony. Drugi również nietrafiony. No. I tutaj zawodnik z numerem jedenaście, czyli Tomasz Zemlak. Pierwszy rzut trafiony, drugi rzut nietrafiony, ale jeszcze tutaj sierkę, nie, nie dziwię się w ogóle. Musiał rzucać już, musiał rzucać. Kolek skończy tutaj. O matko bosko, kochano, jak to mówią, yy, do końca będzie grał Mikołajko.
Do końca zagrał, do końca nie trafił. Nie można też zupełnie powiedzieć, że, że tylko, tylko brak koncentracji i gubią piłkę chłopaki z FireCuda, bo to jest na pewno też efekt dobrej obrony N B K Gowy i to ewidentnie robi im robotę. Teraz ładnie bardzo Karczewski za dwa po podaniu Mikołajczaka, Michała drużyny N B K Goldlift. I mamy akcję FireCuda. Wejście pod kosz, ależ teraz pięknie znalazł Mikołajczak Karczewskiego. Doświadczenie. Doświadczenie Jacka Sierki, czterdziestosześcioletni zawodnik, sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Eee, końca. Czy Jurczak znajdzie jeszcze rytm? Nie. Nie znalazł tego rytmu. Pewna ręka, rzuty o tablicę. Eee, to specyfika tutaj hali, zdaje się, te, te rzuty o tablicę. Eee, no, dwa punkty pewne. Zaczął trafiać rzuty, bo całą pierwszą kwartę grał ładnie, później, e, później niestety nic, nic mu nie chciało wejść. A Zbigniew Jurczak to lider drużyny, więc troszkę za to, e, za to Jacek Sierka jedenaście punktów, Michał Mikołajko czternaście punktów. Wyprowadzili, poprowadzili tym, zanim mecz się skończył, o zwycięstwie, no bo tutaj nie ma co się dziwić już. Nawet jakby Hajder tutaj tą trójkę trafił, to to największą bolączką drużyny FireCuda. No i pytanie, czy to była ich jakby, czy to był ich wieczór, w którym po prostu gubili piłkę? Do transition defense. Eee, wymusiło dużo strat. Trzy.